Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w mojej serii, w której pokazuję różne porady i triki związane z przygotowaniami do napadu na kasyno. W sumie w tej serii przygotowałem dla was trzy filmy, czyli wychodziłoby na to, że ten jest ostatnim z nich, ale jeśli masz jakieś swoje uwagi związane z przygotowaniami do napadu na kasyno, które jeszcze w tej serii się nie pojawiły, no to możesz o tym napisać w komentarzu pod tym filmem i kto wie, może na bazie tego uda się zrobić jeszcze kolejny odcinek. Na wstępie też zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, tym bardziej jeśli ci się ten odcinek spodoba, i do zostawienia suba na dole razem z dzwonkiem, żeby być na bieżąco z filmami z GTA 5 i ze zbliżającym się GTA 6. A my już tutaj przejdźmy do odcinka. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, do ładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Przechodzimy do pierwszej rzeczy w tym odcinku i tutaj skupimy się na misji z pojazdami ucieczkowymi. Zawsze w napadzie na kasyno, niezależnie od jakichkolwiek okoliczności, wybieram najtańszego kierowcę, no chyba że chcemy odblokować sobie cenę zniżkową na jakiś pojazd DLC Casino Heist, to wtedy wybieramy tych droższych kierowców, ale pomijając ten fakt i ten jedyny wyjątek, zawsze wybieramy najtańszego kierowcę. Kiedy to zrobimy, będziemy mieć do wyboru cztery opcje samochodowe, a są to Asbo, Sentinel Classic, EC Classic i Kanjo. I tutaj najrozsądniejszym wyborem jest zdecydowanie Sentinel Classic. Po pierwsze, jest najszybszy z tych wszystkich samochodów, co teraz widzicie na tym porównaniu, gdzie testowałem wszystkie cztery samochody na lotnisku w Los Santos. No i do tego ma najlepsze przyspieszenie i jest najzwrotniejszy, dlatego warto zwrócić na to uwagę, ponieważ przede wszystkim ukończycie szybciej przygotowanie z kradzieżą tych samochodów i nie będziecie się wlec takim Asbo czy Kanjo, który jest bardzo toporny w prowadzeniu, a na finale takim pojazdem jak Sentinel Classic łatwiej balansować pomiędzy ścigającymi nas radiowozami, chociaż szczerze to jaki pojazd wybieramy większe ma znaczenie na samym przygotowaniu, gdzie dodatkowo bardzo często będziecie wykonywać tą misję w pojedynkę, a co za tym idzie, będziecie musieli wykonać dwa kursy tym samochodem, ponieważ zawsze na przygotowaniu należy ukraść dwa pojazdy, więc to jak szybko przejedziecie między misją a salonem gier ma wpływ na to, jak szybko wykonacie to przygotowanie. Mniejsze znaczenie ma to na finale napadu, bo szczerze tam nie zawsze wykorzystujemy te pojazdy ucieczkowe. Bardzo często gracze i również ja po prostu kradną randomowy pojazd ulicy NPC-towi, który przypadkiem przejeżdża w naszym pobliżu, bo i tak kluczem jest tutaj dojechanie do śmigłowca znajdującego się na dachu komisariatu, którym to już gubimy cały policyjny pościg oraz skończymy misję. Więc na finale napadu, jeśli mamy gdzieś przyjechać pojazdem ucieczkowym z przygotowania albo pojazdem z ulicy od NPC-ta, to i tak do przyjechania mamy tylko kilka metrów i tam nie ma to tak dużego znaczenia, jaki pojazd wybierzemy, więc ten szczegół bardziej plusuje przy misji przygotowawczej i warto na to zwrócić uwagę. Teraz przechodzimy do przygotowania z broniami i w tym miejscu możemy trafić na misję z wybrzeżem. Osobiście bardzo lubię tą misję, ponieważ kiedy robimy przygotowania do napadu na kasyno w pojedynkę, to tutaj możemy dostarczyć wszystkie potrzebne bronie za jednym zamachem. Nie będziemy zmuszeni wykonywać dwóch kursów między misją a naszym salonem gier, jak to przeważnie się dzieje na tym przygotowaniu. Tutaj pokażę wam drobnostkę i bardzo mały skrót.
Kiedy rozpoczynacie misję, to pierwszym krokiem jest polecenie do żółtego punktu. W drugim kroku gra będzie kazała nam zlokalizować przeciwników na wybrzeżu, ale w tym przypadku to ignorujemy i od razu staramy się zlokalizować samolot na wodzie, bo zawsze to w nim znajdują się bronie, które będziemy musieli dostarczyć. Ja osobiście bardzo często robię to w ten sposób, że podlatuję do samolotu na opresorze MK2 i zeskakuję z niego, nie przejmując się w ogóle tym, że tym samym zatapiam MK2 w wodzie, bo w sumie i tak później w kolejnej misji, dzwoniąc do Mors Mutual, będę mógł go odzyskać, więc w mojej opinii nie ma sensu się tutaj bawić w ten sposób, że zostawiacie takiego opresora lub inny pojazd na brzegu i dopływacie do tego samolotu, bo to zabiera dodatkowy czas. Więc kiedy już wskoczę do wody, to wsiadam do Tuli, bo tak właśnie nazywa się ten samolot, i lecę od razu do finałowego punktu na mapie, gdzie dostarczę bronię. U mnie przeważnie tym punktem jest lotnisko w Sandy Shores i szczerze nie mam pojęcia, czy są też inne punkty dostawy. Ja mam wrażenie, że zawsze trafiał mi się właśnie ten, ale kiedy już to zrobicie, to po prostu odszukujecie nową sesję, najlepiej z ustawionym punktem odrodzenia w salonie gier i tym sposobem przechodzicie do kolejnego przygotowania. Bardzo drobny skrót, ale warto o tym wiedzieć. Przechodzimy do kolejnej rzeczy w tym odcinku, tym razem związanej z przygotowaniem z Gruppe Sechs. Większość z was raczej miała styczność z tym przygotowaniem i jeśli ktoś robi przygotowania do napadu na kasyno regularnie, no to raczej wie, jak tą misję wykonać poprawnie. Tym bardziej, że metoda z Gruppe Sechs to najlepsze i najłatwiejsze podejście na metodzie sprytnej, więc warto z niej korzystać. Jednak dla formalności warto o tym wszystkim przypomnieć. Jest to przygotowanie dwuczęściowe i w pierwszej części waszym zadaniem będzie zdobycie opancerzonej furgonetki. I tutaj mała ciekawostka, jeśli posiadacie najdroższy salon gier, czyli ten w Vinewood, to może wam się trafić najlepszy i najszybszy wariant tej misji, gdzie furgonetka, którą będziecie musieli zdobyć, będzie znajdowała się w mieście. W innym przypadku będziecie mieć któryś z dwóch wariantów, albo Paleto Bay, albo Sandy Shores. Jeśli w gorszym wypadku trafi wam się Paleto Bay, to odszukajcie nową sesję i spróbujcie odpalić misję ponownie, ponieważ w tym przypadku misja będzie bardzo, ale to bardzo długa. A oczywiście w lepszym wypadku traficie na misję w Sandy Shores. W każdym razie, niezależnie gdzie robicie tą misję, najpierw warto pozbyć się wszystkich wrogich NPC-ów otaczających furgonetkę. Następnie szarpnijcie za jej klamkę, wtedy dowiecie się, że drzwi są do niej zamknięte, ale za to na radarze w tym czasie dowiecie się, który konkretnie mechanik posiadał klucz do tego vana. Zabieracie klucz, otwieracie furgonetkę i w międzyczasie uważacie na policję, która pojawi się dosyć szybko od momentu, kiedy zaatakujecie mechaników. Ale kiedy już będziecie odjeżdżać furgonetką, to po prostu zadzwońcie do Lestera i poproście go o to, aby ten policyjny poziom pościgu usunął. Akurat ta misja, na której teraz się skupiamy, to jedna z nielicznych, w których to możemy skorzystać z tej opcji. Zazwyczaj w innych przygotowaniach do napadu na kasyno ta opcja jest włączona. Przejdziemy teraz do najdrobniejszej rzeczy w tym odcinku, ale myślę, że wartej uwagi, tym bardziej jeśli je regularnie wykonujecie bądź macie zamiar wykonywać napady na kasyno.
Zawsze na początku, kiedy rozpoczynacie proces przygotowywania napadu, to musicie się dowiedzieć, jaki łup na nim posiadacie. Łupów mamy 4, o czym już w sumie wspominałem w poprzednim odcinku z tej serii. W każdym razie, kiedy w czasie zwiadu będziecie znajdować się na etapie sprawdzania kamer, to pamiętajcie, że kamera ze skarbca, czyli ta, z której mamy podgląd na łup, to zawsze jest numer 1. Drobna rzecz, ale jeśli ktoś to wie, no to nie dojdzie do sytuacji, że wchodząc na kamery, gdzie na przykład pierwszy wyświetli się podgląd z kamery numer 2, to taka osoba nie zacznie przewijać się w prawo po kolei, sprawdzając niepotrzebnie wszystkie inne kamery, a dopiero na końcu tą właściwą ze skarbca. Mi osobiście na początku robienia napadu przytrafiało się to dosyć często i momentami było to nawet irytujące, ale później, zwracając już uwagę na numery kamer, za każdym razem oszczędzało się trochę czasu. I ostatnia rzecz w tym odcinku dotyczy opcjonalnego przygotowania, czyli takiego, którego nie musimy wykonywać, ale zauważyłem, że bardzo dużo graczy nadal korzysta z tego rozwiązania, mimo że napady istnieją już wiele lat, więc postanowiłem coś o tym wspomnieć w tym odcinku. W sumie to nawet będzie bardziej przestroga niż porada. Ogólnie totalnie nie opłaca się robić tego przygotowania. Teraz na ekranie widzicie napad, w którym to nietypowo postanowiliśmy razem z widzem elektrycznymi wiertłami otwierać tylko i wyłącznie skrytki, totalnie ignorując główny łup. Zrobiliśmy tak, ponieważ w jak najbardziej klarowny sposób zobaczycie, jaki potencjał dają skrytki. I okazało się, że przez cały czas, który mieliśmy dostępny w skarbcu, a było to niecałe 3 minuty, ze skrytek udało nam się zdobyć tylko około 60 tysięcy dolarów. Większość graczy, kiedy decyduje się już na otwieranie skrytek, no to robi to maksymalnie 30 sekund przed końcem czasu, więc w warunkach bardziej rzeczywistych wiertła są w stanie nam zagwarantować bardzo, ale to bardzo mały dodatkowy zarobek. Samo przygotowanie z elektrycznymi wiertłami trwa w dobrym tempie od 6 do 10 minut, więc bardzo wyraźnie widać, że nie opłaca się poświęcać tyle dodatkowego czasu, aby finalnie na tym zarobić tylko nisko kilkadziesiąt tysięcy dolarów. A w tym odcinku to już właściwie tyle. Jeśli zauważyłeś, że jakieś rzeczy pominąłem, chociaż być może odłożyłem je na kolejny odcinek, ale jeśli masz jakieś sugestie, no to napisz o tym w komentarzu na dole. Jeśli zaproponujesz coś, o czym nie wiedziałem bądź zapomniałem, no to cię umieszczę w kolejnym odcinku razem z przypiętym komentarzem. Koniecznie pamiętajcie o łapie w górę pod tym filmem, tym bardziej jeśli wam się ten odcinek podobał, o subskrypcji na dole razem z dzwonkiem, żeby być ze wszystkim na bieżąco, a my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!